Siema, tu znowu ten zjebany montażysta i chcę wam tylko powiedzieć, że gra jest nagrywana zaraz po tej z poprzedniego odcinka. Po tamtej grze i poziomie, jaki pokazywali nasi przeciwnicy czy sojusznicy, poczuliśmy się trochę pewniej. A zresztą sami zobaczcie. A, i to co widzicie w tle to jest jeden z moich rysunków, bo nie wiedziałem po prostu co dać w tło.
Dobra, będziesz nagrywał gierkę z Skarnerem na supporcie. Skarner support. Potężny.
Mocno.
Przykro na...
<clears throat>
Bo wiesz, że oni nie powinni na ciebie trafić, tylko no, na swoich przeciwników. No wiesz, o co chodzi.
Niestety tak. Czyli tak, na tak zwanych honorowych przeciwników, <laughs> którzy dajwują na 100 HP.
Niezręczna ci.
<laughs> Niezręczna cisza MP3.
Wyłącz to.
Co? <laughs> Niezręczną ciszę?
To już.
<laughs> Dandy, mogę ci sfirstpikować Skarnera.
Boję się, że go mogą zbanować. Ktoś nim gra jeszcze chyba.
<laughs> Ktoś na tym świecie. Ja nie chcę first pickować tego.
Idę.
Ale musisz.
Dobra, to pikuję ci Skarnera. Dandy, masz Sylasa?
Nie. Mam centrę.
Kurwa mać. Dobra, pierdolę to.
<laughs> Może...
Chciałem wiedzieć, na co gram na midzie. Kurwa,
No
Zeda.
na Zeda. Ale w sumie gdybym wziął Syndrę, to ja pierdolę.
nie no, on w siebie wjeżdża, ty rzucasz E. Piszesz XD.
<laughs>
Chyba, że chłop se zniknie.
No tak. Ale budujesz zonie.
<laughs> I masz wyjebane.
<laughs> I chillera totalno. Czekaj, co?
A Kali top?
Czemu oni mają kurwa dwóch asasynów? <laughs> Czekaj, czterech.
Ja bym powiedział, że mają czterech midlanerów. <laughs>
<laughs> O kurwa. Ale team comp. A kurwa, team comp bogów.
O!
<laughs> Google.
Ej, serio, bo nie mamy czterech asasynów.
Po co się gra Skarnera pod Conquerora?
<laughs> Oni mają, no bez kitu, czterech asasynów mają.
To jedę pod tanka, chuj im w dupę.
<laughs>
Aż się nie mieści.
O kolejna, ej, oni mają pięć.
Czterech asasynów i Apelios. <laughs>
To chyba pięć asasynów, chcieć powiedzieć.
Czemu oglądałeś Logana?
No bo jest kozak.
Spierdalaj.
<laughs> Lubię się do niego masturbować.
Co?
O kurwa, mam mastera na dżungli, którego niku nawet nie jestem kurwa w stanie przeczytać.
Ja tak chciałem ci dać taki challenge, że przeczytaj nick Mastera.
Zezol Ali Moa 2001.
Ała, ja.
White mnie hurt.
Dobry nick.
Szklany penis.
Jakiś nick? A, rzeczywiście.
Kali w enemy. Klarownia. Czy my gramy na pięć...
Tragedii.
My gramy chyba kurwa na pięciu Polaków.
Proszę nie.
Cholera.
Wysoki poziom w tym Ironie. Czemu kurwa...
Brąz 3. Tak, tak.
Czemu w Ironie spotykamy pięciu Polaków? Ja pierdolę.
Nie dziwi mnie to.
Co to świadczy o tym kraju?
Haha.
Ale zdetonowany.
Gramy na takim poziomie, że ten Z nie wie, że Sylasaku wybucha.
No.
O kurwa, jest wysoko.
Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko.
Jest kurwa wysoko.
Chyba. Też się boję spaść.
Da się kurwa? O, Eko idzie.
Da się.
<laughs> Ja pierdolę. Kurwa, na kogo my gramy?
Na mini Majka.
<laughs> To by było jeszcze niżej, <laughs> porozumiesz?
Bo jest niski. Trzeba wykręcić jakąś dramę, żeby zdobyć popularność.
Tak.
Jestem na celowniku Adiego M. Techno.
Wyzywasz go na Fame MMA?
Bałbym się.
To ja idę z Kasprem Blońskim. Czemu szklany penis ma trzeci level dopiero?
Błonie.
<laughs> Jakim chujem wy wygrywacie z Skarnerem na saporcie linię?
Skarner jest OP.
Karny.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, ej Smoku, co ty na to, żeby maksował E? Dobra.
Jest wysoko.
Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko.
Jest kurwa wysoko.
Pajek idzie na topa. Pajek idzie na mida.
O. Eluwina.
Dawaj tego Ekko. B, zamykamy go.
Dobra.
No, Maurycy,
Czy typ jest świadomy, że się właśnie zabił?
Ekko.
No dobra, zaraz mamy.
Dobra, dzięki za dwie farmy.
O kurwa, ale jestem debilem.
Brawo.
Jak nie trafisz E, to już nie ma OP.
Dogonię go. Ja go dogonię. Mam, Essa. Ctrl 6. Jak na tym poziomie.
Pierdolę dzieci.
<laughs> Trzeba się dostosować do poziomu, tak?
Tap, tap, tap.
Czemu ten Z jeszcze nie zszedł? Ja byłem przez pół godziny w dżungli Eko, a ten Z jeszcze nie zszedł.
Smoku lecę pod Knights POW.
Poł? Overpow? Kurwa, skończyła mi się RK tego Akali.
Pod Knights.
O, idę znowu zabić Eko.
Czemu jest 7-0?
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Co to jest?
<laughs> Z czego ja mam 5 fragów.
Co to jest? Co to jest za poziom?
On zginie? Nie zginie, kurwa mać. <laughs> Zginął.
A moje sam robię.
XD.
Kiedy można być? Mam
Kurwa, zginę.
Wbijaj się.
Ej, ale za to to już na YouTubie są bany. <laughs>
Pierdolę. Ten to musiał też.
Pierdolnąć. Ale ja nie wstawiam całych gier, nie jestem upośledzony. Jak Nervarien, któremu się nie chce montować. Mimo tego, że mam montażystę opłaconego.
Nie stawię.
Jednak Z nie schodzi. Zapomniałem, że tu ludzie nie schodzą z linii. <laughs> Ten Z ma 1000, tylko 10 farmy przewagi, a siedzi całą grę na linii. <laughs> A mnie nie było kurwa przez większość. Ja pierdolę, jestem upośledzony. Ty mnie hurt.
Bye, have a great time.
Kurwa, wysoki poziom w tym Ironie. Ja pierdolę, jeśli w Ironie się kurwa na co dzień takie rzeczy dzieją, <laughs> to kurwa mać.
To jest ta ciemna strona ligi.
<laughs> Zwłaszcza, że jeszcze są placementy i tu jeszcze jest trochę normalnych osób.
Nieliczny odsetek. Może my trafiliśmy na ten...
<laughs> Dobry flash od ja pierdolę, nie.
No,
Jeśli my trafiliśmy na tych normalniejszych, <laughs> to się boję, co się kurwa dzieje w głębszych <laughs> odmętach. Zwłaszcza, że smoku ma brąza. <laughs> Więc podwyższa trochę.
3.
Jakbyśmy we trójkę mieli jakoś tak w połowie sezonu Irona <laughs> czwórkę, to wtedy to by kurwa się odpierdalało. <laughs>
ale byłoby po
To jest kurwa prostsze od normali. <laughs>
Od... Nie wiem, od wszystkiego.
Od kurwa botów.
No, to jest podobny poziom.
<laughs> Ja mam Erkę Pajko, ja pierdolę, co ja teraz mogę odjebać. Jakie one-shoty mogą siadać.
Zapraszamy.
O, tu jest ten Pike.
Oni się nie spodziewają, bo oni nie wiedzą, co robi Sylas. <laughs> Bo Sylas to ogólnie najnowsza postać w lidze. Kurwa, jest nowszy od Seta. <laughs> O kurwa.
O, coś co zrobił? No.
Z czego ja dostałem takiego slowa?
Jakie one-shoty mogą siadać.
Zero.
Ej, chodźcie na Dreja.
Po chuj.
Bo jest misja.
Może dajmy im kurwa fory i <laughs> nie róbmy Drake'ów.
Czy ty chcesz dać fory przy statach 26-7?
<laughs> Nie no, grzmocą nas w dupę. Może to by im lepiej wyszło niż granie w ligę. <laughs>
30 do 8.
GG is.
No to jak trzeba się zrównać z poziomem.
Już.
Ja pierdolę, nie.